Szwagier, słyszałeś? Zniosą przedsiębiorcom procentową składkę do zusu. Platforma dotrzyma obietnicy. Ale ty jesteś naiwny. Czytałeś projekt ustawy? Nie, a kto to czyta w ogóle? Petru mówił, że to procentowe rozliczanie zdejmą. Mi to wystarczy. Super sprawa. No widzisz, problem w tym, że znoszą procent tylko od sprzedaży środków trwałych. Co do reszty zmian, to jeszcze nie wiadomo, jak to dokładnie będzie wyglądać, ale na pewno nie ma tam mowy o całkowitym zniesieniu składki procentowej do zusu. No ale jak to? Przecież obiecywali to podczas kampanii wyborczej. No i widzisz, mówili jedno, a robią coś innego. Tylko od sprzedaży środków trwałych nie zapłacisz procentowej składki do zusu. Sam sobie odpowiedz na pytanie, jak często sprzedajesz środki trwałe. Raz na kilka lat samochód, który wykupię z leasingu. No właśnie. Znów nas robią w konia. No cóż, szwagierku, taka jest polityka. Obiecanki, cacanki, a głupiemu radość.